Hej, hej kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. I dzisiaj sobie wzięłam takiego wielkoluda za piątkę. Kurczę, widać, nie widać. <clears throat> Już chrypkę mam. Wzięłam bingo, troszeczkę nadrapałam, bo to idzie mi schodzi, idzie mi schodzi, no dobrze mówię. Wzięłam za dwójeczkę i wzięłam za funcika, czyli mamy 5, 8, 10, 11 funciorów. Zaczniemy od malutkiej. Może nam się coś tu... Już mi się znudziły te jednakowe. Pomyślałam, że zrobię może coś takiego. Wkład cały 11 funtów, mówiłam chyba. Mamy 45 numerek. Nie bardzo lubię takie dalekie, ale tu musimy znaleźć w tej zdrapeczce taki symbol. Co to jest? Nugget. Dobra, szukamy. Mamy worek. Widać? Kurczę. O, i mamy wygraną. Jest nugget. Już funcik będzie. Mamy jakieś pierścionki. Nie wiem. I mamy drzewko. Portofolio to jest. Ile mamy? Jest funcik, proszę. Na początek. Ciekawe, czy to dobrze, czy źle. Dobra, nie będę szukać tych, bo nie wiem, gdzie są te moje numery. Ukradli. A nie, są. Nie ukradli, czyli funcika mamy z głowy. Idzie na bok. To już drapałam, nie wiem, czy pamiętacie. Chyba 2 funty, nie, 4 chyba miałam w tej. Zdrapiemy sobie. Kurczę, nie wiem, czy wy dobrze tu widzicie. Mam nadzieję. Mamy bonusika, mamy dwie liczby, które musimy znaleźć tutaj. Możemy też znaleźć paluszki, co wygrywamy tą samą kwotę, która jest. Ewentualnie możemy znaleźć podwójnie, jak znajdziemy te dwa funciory, dwa znaki, gdzie to jest. Szukamy 28 i 14, mamy 26, 17, 30, 18, 12 i 15. Mamy 16 do 15 oboczek, 16, 29 następny oboczek, czyli będzie lipa. Mamy 21, 6 i 22. No i się nic nie. Tu musimy znaleźć klucz, a mamy safe, czyli pustak. Nawet 2 funty nie dali.
Nie wiem. Dobra, skończymy sobie to bingo. Trochę nadrapałam. Wiecie, że ja teraz jestem na urlopie i powiem wam szczerze, że mam mniej czasu niż wcześniej. Nie wiem, jak to się dzieje. Czy ja jestem taka nierozgarnięta. Nie mogę sobie... A tu jeszcze jest 30, szukamy. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma nigdzie 30. Tu jest. A i tam też jest, schowało się. Nic tu na razie nie wygląda. O, tu 28 jakby wpadło. No, ale zobaczymy, czy wpadnie. Tu 30 nie ma. Okej, idziemy dalej. I tak jak mówiłam, chyba jestem jakaś nierozgarnięta. Nie mogę się znaleźć. Wszędzie, wszystko bym chciała zrobić, ale mi ciągle mało czasu. I co zrobić mam? Nie wiem. O, 18 by się przydała, razy 5 by było. Ciekawe. A, jest 17. Ostro. Nie będzie. Tu jest 18. Ojej, 17 szukamy. Się pokierowałam. I 17 mamy. Może dadzą 18. Albo 11. Nie, mamy 49. Mamy tutaj, też będzie lipa. 39, no i nie ma. I ostatnia 60. Gdzie jest 60? Tu jest 60. Nie mamy nic, tu nie mamy nic i tu nie mamy nic. Nie mamy w poprzek, wzdłuż, wszerz, nic nie mamy. Dobra, może jakaś łapka będzie. Nie będzie, samochód. No i lipa. Dobra, może tu coś znajdziemy. Co my tutaj mamy? Mamy tutaj trzy symbole znaleźć jednakowe. Tu jak znajdziemy dyszkę, będziemy mieli dyszkę. Tu jak 20, to będziemy mieli dwie. Tu musimy mieć naszą cyfrę większą od ich i tu szukamy dwie. To może poszukamy od tych 21 będziemy szukać i 11. Siódemka, niby szczęśliwy mój, ale mamy 28, 18, 27 i 13, czyli nieszczęśliwa. No nic, zobaczymy. My mamy 26, oni mają 28, my mamy 23, a oni mają 26, czyli dalej lipa. No to szukamy w bonusie. Mamy czwóreczkę, nie dychę. 23, 22, przepraszam, skłamałam. Też nie nasze. Zostaniemy z jednym funcikiem. Dobra, szukamy trzech takich samych. Mamy trzy różne.
Mamy trzy różne. Ale sobie zdrapki wzięłam. Trzy różne. Dwa, a mają być trzy. Dwa, a mają być trzy. Dwa garki, a. I ostatnia szansa. Złapać szympansa, też dwa. Ale mi się fuksło. Strasznie. Ile było? Razy jeden. Mogłoby być i razy jeden. Mamy dwa samochody, dwa garki, dwa drzewka, dwa pierścionki i resztę lipa. No kochani, chciałam fajnie, ale nie wyszło fajnie. <laughs> Wśród trzech zdrapeczek, czterech, wielkiej, mniejszej, małej i malutkiej, malutka tylko się spisała. No ale co zrobić? Myślę, że nic na to nie poradzimy, ale się podrapać fajnie było. Szkoda, że tu nic nie wpadło. No ale to nic. Zobaczymy, co będzie następnym razem. Bardzo Was zapraszam, jeśli macie ochotę. I serdecznie Was pozdrawiam. Miłego dzionka. Pa!